A teraz przyszła pora na te maluchy, które tu widzicie. Maluchy truskawki. O, jak sobie piją wodę. Jak je podlewam. Zobaczcie, jakie, jakie są szczęśliwe i zadowolone. O, je! Jej. I tu temu też damy. To jest ostara odmiana. To się nazywa ostara. Ona już ma truskawkę, pokażę wam. O, taką dużą truskawkę ma, patrzcie. Dobra, idziemy dalej z tym. Patrzcie, patrzcie, jak ładnie. Pierwsze podlewanie w tym roku. I one sobie po prostu żłopią tą wodę, te truskawki, bo one to lubią. Specjalnie też taką nieckę zrobiłem, tak to wymyśliłem sobie w tym roku, aby te truskaweczki były dobrze nakarmione wodą. Już nie podlewam je mlekiem, tylko podlewam je wodą. Mam wodę, już sobie zorganizowałem wodę. I dzięki temu moje truskawki są bardzo szczęśliwe. Zobaczcie, jak ładnie sobie będą piły. No, podlejemy ich wszystkich, bo już niektóre już siadały, padały sobie. Damy im trochę wody, niech mają. Wszakże deszcz padał, ale ten deszcz to był słabiutki. Tego chwasta od razu też wyrwę później, jak skończę podlewać.